Cześć. Dzisiaj robimy konkurs piękności. Konkurs piękności stóp. Mamy tutaj cztery najbardziej pospolite stopy. Yy, mamy Belle R T X sześćdziesiąt osiem, mamy Husqvarna L T sześć tysięcy pięć, mamy Wackera B S sześćdziesiąt osiem cztery i mamy Bomaga B T sześćdziesiąt pięć. Czym one się różnią? Dlaczego ta, a nie inna? To już jest, y, wasz wybór. Natomiast czym się różnią? Określimy kilka kryterii. Zaczynamy od filtracji. Yy, ubijaki mają to do siebie, że niektóre mają filtrację podwójną, niektóre mają pojedynczą. Które mają podwójną, a które mają pojedynczą. Już Wam mówię. Belle, czyli najtańszy ubijak z tej całej serii, ma podwójną filtrację oraz, yy, Bomag B T sześćdziesiąt pięć ma także podwójną filtrację. Niestety Wacker i Husqvarna mają filtrację pojedynczą. Już Wam pokazuję, o co chodzi. Na pierwszy ogień zazwyczaj jak ubijacie, idzie ten filtr pierwszy. Yy, w Belle mamy tutaj takie pudełeczko, odkręcamy je takim fajnym motyleczkiem. Tu mamy pierwszy filtr. Tu mamy gąbkę. I jak powietrze zostanie przefiltrowane przez ten filtr, leci sobie kanałem do silnika i zanim wpadnie do gaźnika, jest standardowy filtr, który daje Honda. Czyli mamy drugą filtrację. Czyli to, co przepuści ten, tamten powinien wychwycić. Postawimy sobie ten filtr, żebyście go widzieli, jak on wygląda. Lecimy kolejny ubijak. Husqvarna. Husqvarnę, żeby otworzyć, mamy taki fajny, zgrabny, gumowy, yy, gumowy uchwyt. Otwieramy taką klapkę, wyciągamy filtr, który wygląda tak. Niestety za tym filtrem nie mamy już nic, yy, kolejnego, czyli to, co ten przepuści, wpada Wam do gaźnika. Według mnie duży minus. Kolejny ubijak Wacker. Yy, Wacker jest na tyle nieśmiały, że aby zajrzeć mu do filtra, potrzebujemy niestety klucza. Nie mamy żadnego motylka, więc potrzebujemy klucz. Ja się przygotowałem. Dziesiąteczka. Odkręcamy tutaj takie dwie śrubki. Na budowie tego nie polecam, bo te śrubki są bardzo małe. Zdejmujemy pierwszą obudowę. Dochodzimy do drugiej, gdzie kręcimy takim specjalnym pokrętłem trójkątnym, aż wyciągamy taki filtr. Filtr jest bardzo wymyślny. Stawiamy go tutaj. Niestety Wacker poza tym filtrem też nie proponuje nic więcej. Przechodzimy do Bomaga. W Bomagu mamy dwa małe czerwone motylki. Zdejmujemy obudowę.
I tu mamy taki filtr. Ładny, różowiutki. Za tym filtrem powietrze leci kanałem do silnika i zanim wpadnie do gaźnika, mamy dodatkowy filtr. Więc to samo co w Belle. Natomiast zobaczcie, jakie są różnice w wielkości filtrów. Raz, dwa, trzy i cztery. Różnią się one wszystkie powierzchnią filtracyjną. Tu mamy Belle, tu mamy Husqvarnę, według mnie najmniejszy, Wacker oraz Bomag. Poskładam to teraz. Co jest jeszcze ważne? Bomag ma taki system wprowadzania powietrza, że całe powietrze zasysa w tym miejscu, od góry. Czyli w momencie, kiedy wibrujecie sobie w głębokich wykopach, on i tak ciągnie powietrze z góry. To jest ewidentny plus Bomaga. W Wackerze Wacker zaciąga powietrze tutaj tymi dwoma otworami. Jest to lepiej niż było w poprzednich modelach, bo poprzednie modele zaciągały powietrze z boku. Natomiast według mnie nie odrobili lekcji i nie zrobili tak fajnego wlotu powietrza, jak ich konkurencja niemiecka o nazwie Bomag. Teraz wyobraź sobie, że musicie to zrobić na budowie. Nie ma takiej opcji. Więc widzę, że Wacker poszedł w kierunku tylko serwis. Husqvarna, miód malina. Otwieramy, wkładamy, zamykamy. Co jest ważne, czego nie róbcie. Yy, nie trzepajcie nigdy filtrów na budowie. Yy, w momencie, kiedy przedmuchujecie albo robicie coś takiego, to co bardzo często się dzieje, ten brud, który jest po tej stronie atakującej, przepychacie na drugą stronę. Zakładacie taki filtr, który niby oczepiacie sobie o swoje spodnie, odpalacie maszynę, pierwszy wdech, który robi, to zaciąga cały ten syf, który przeleciał na drugą stronę. To jest najgorsza rzecz, którą możecie robić. Filtry powinno się wymieniać najlepiej na warsztacie, dlatego Wacker tak zrobił, abyście tego nie robili. Filtr się powinno wymieniać, nie czyścić. Nigdzie nie jest napisane, aby ten filtr mógł być czyszczony. Więc filtry są na tyle tanie, że powinniście zużyty, zapchany filtr po prostu wymienić na nowy. I z tym tematem fajnie podchodzi do nas Husqvarna. Dlaczego? Husqvarna jako jedyny producent stworzyło taki miernik zapchania filtra. I teraz jak odwrócimy sobie tego ubijaka w tą stronę, tutaj widzimy takie urządzenie. To jest podciśnieniowe urządzenie. W momencie, kiedy filtr jest zapchany, podciśnienie wzrasta i przesuwa Wam się tutaj taki widoczny wskaźnik, który pokazuje, czy filtracja jest ok, czy już niestety wymaga wymiany. I tylko Husqvarna Wam to pokazuje. Żaden inny ubijak tego nie ma, więc tutaj duży plus dla Husqvarny.
Przechodzimy do kolejnego punktu, czyli siła ubijania. Wszystkie te ubijaki są w klasie wagowej około siedemdziesięciu kilogramów. I mamy tak, Belle ma szesnaście kilonewtonów siły uderzenia, szesnaście i pół dokładnie. Husqvarna ma szesnaście, czyli o pół kilonewtona mniej niż, yy, niż Belle. Później w, yy, następnym w kolejce jest Bomag, który ma siedemnaście kilonewtonów i następny, który ma największą siłę uderzenia, jest Wacker. Ten ma aż dziewiętnaście kilonewtonów siły uderzeniowej. Więc mamy tak. Najsłabszy, mocniejszy, mocniejszy, najmocniejszy gigant. Kolejny temat. Silniki. Wszystkie te cztery ubijaki mają te same silniki, czyli to jest Honda G X R sto dwadzieścia. Taki silnik. Każdy z tych ubijaków ma taki sam silnik, więc jeśli mielibyście porównywać te maszyny ze względu na silnik, nie ma sensu, wszystkie mają taki sam. To samo jest ze stopami ubijającymi. Wszystkie mają stopy dwieście osiemdziesiąt milimetrów szerokości. Jedyna różnica jest taka, że Wacker w nowych swoich modelach, e, zrobił stopę, która jest delikatnie ścięta, e, na przodzie i z tyłu, po to, aby lepiej prowadziła się, e, w wąskich wykopach. Przechodzimy do konstrukcji. E, wszystkie maszyny są oczywiście podobnie skonstruowane, aluminiowa stopa, wewnątrz jest tłok, korbowód, który wytwarza, e, Wam te skoki. Różnice są później delikatne. Na przykład, e, tutaj, aby dźwignąć maszynę, mamy taką stalową blachę. Tutaj mamy, yy, powiedzmy miejsce do dźwigania zamocowane na rękojeści, co nie jest najlepszym rozwiązaniem, bo dźwigacie maszynę w tym miejscu razem z amortyzatorami. To nie jest fajne. Tutaj dźwigacie za część nieamortyzowaną, tutaj dźwigamy za amortyzowaną. Yy, w Wackerze jest tak samo fajnie jak tu, yy, bo dźwigamy urządzenie za część nieamortyzowaną. I jest taka, yy, gruba lina opleciona jakimś tworzywem. Yy, jeśli chodzi o Bomaga, mamy tą samą sytuację co, yy, w Husqvarnie, czyli w tym miejscu mamy miejsce hakowe. Niestety jest to część amortyzowana, czyli ciągniemy za amortyzatory, czego nie powinno się właściwie robić. Yy, kolejna rzecz, ochrona silnika. To jest bardzo ważne. Przewozicie je w różnych warunkach, to doskonale wszyscy wiemy. Yy, tak samo, yy, ubijając, yy, głębokie wykopy, silnik jest zazwyczaj narażony na uszkodzenie. Jeśli chodzi o Belle, Belle zastosowało z dwóch stron bardzo porządne, stalowe, zobaczcie, osłony. Zarówno osłona gaźnika z jednej strony, jak i z drugiej strony osłona tłumika. Ten ubijak spokojnie może leżeć, yy, może wam się przewrócić, nic się z nim nie stanie, on jest pancerny. Przechodzimy do Husqvarny. Husqvarna, te obudowy są z tworzywa.
Teoretycznie tworzywo to powinno być odporne, natomiast tak na chłopski rozum, według mnie taka obudowa no nie może się równać z czymś takim plastikowym. Kolejny ubijak, Wacker. Od strony tłumika zero osłony. Jeśli wpadnie Wam tu jakiś kamień, patyk lub coś takiego, prawdopodobnie uszkodzicie sobie tłumik, czy nawet kawałek silnika, czy korek wlewu oleju. Z drugiej strony mamy fajną stalową obudowę i tu się chwali, natomiast przewód doprowadzający powietrze już niestety nie jest chroniony. Bomag zastosował, podobnie jak Husqvarna, osłony z tworzywa, natomiast są one dużo grubsze. Tak szczerze mówiąc, nie widziałem jeszcze na serwisie ubijaka Bomaga, który miałby te osłony połamane. Jest osłona zarówno z jednej strony od strony tłumika, jak i z drugiej strony od strony gaźnika i filtra powietrza. Kolejny, kolejny temat przy tych ubijakach to liczniki motogodzin. Wielu z Was rozlicza swoich pracowników z paliwa, które jest spalane na budowie, rozlicza też serwisy, dba o te maszyny. Druga część jest taka, która ma to w nosie. Więc tak samo jest z ubijakami. Są ubijaki, które mają liczniki motogodzin i możecie rozliczać paliwo, możecie rozliczać serwisy, wiecie, kiedy macie z nim pojechać na serwis, aby był w ciągłym użytku. Niektóre nie. I teraz tak, niestety w Belle, w tym najtańszym, nie znajdziecie licznika motogodzin, chyba że sobie go kupicie u nas i zamontujecie osobno. W Husqvarnie taki licznik już jest i tu się chwali. Brawo dla Husqvarny. Wacker w nowych ubijakach niestety zlikwidował liczniki motogodzin. Nie wiem dlaczego, pewnie ze względu kosztów. Nie znajdziecie tutaj licznika motogodzin. Możecie kupić wersję z takim modułem Bluetooth, który Wam przesyła te informacje na telefon, natomiast standardowa wersja tego nie ma. Jeśli chodzi o Bomaga, wielkie brawo, nadal jest licznik motogodzin, więc możecie sobie pilnować zużycia waszego ubijaka. Następny temat, który poruszamy, wygoda użytkowania lub prowadzenie nawet może bardziej. Z ubijakami jest jak z samochodami. Jeśli macie twarde zawieszenie, jest mniej wygodny, ale lepiej się prowadzi. Jeśli jest miękkie zawieszenie, będzie bardzo wygodny, ale będzie bujał. Niestety na nierównościach, na zakrętach można go łatwiej prowadzić z równowagi. To samo jest z ubijakami. Mamy Belle, Wacker, Bomag. To są wyścigówki, a właściwie najsztywniejszy jest Bomag. Jak chwycimy sobie tutaj te rączki, yy, są dosyć sztywne i bardzo podobnie się prowadzą. Yy, I mamy Husqvarnę, która zrobiła krążownika. Zobaczcie, jakie to jest miękkie. Bardzo wygodnie się prowadzi. Jeśli chodzi o operatora, yy, niesamowity komfort pracy z tym ubijakiem. Ale jeśli Wam przyjdzie już bardziej nierówne podłoże, jakieś kamienie i tak dalej, na pewno będzie Wam go trudniej utrzymać. Więc tutaj minus, plus, trudno powiedzieć, co jest fajniejsze. Musicie sami wybrać, czy chcecie mieć komfortowy sprzęt, czy chcecie mieć sprzęt, który będzie się łatwiej prowadził.
Yy, jeśli chodzi o ceny, mamy cztery ubijaki i tu mamy tak. Najbardziej popularny ubijak z Belle, który ma niesamowicie niską cenę. Yy, natomiast stosunek cena-jakość, ja nie wiem, czy bym nie po-, nie, nie, nie powiedział, że jest najlepsza w tym ubijaku. Później mamy Husqvarnę, cena troszkę wyższa niż, yy, niż ten Belle. Następnie Bomag i Wacker. To jest jak Mercedes i B M W, Audi B M W lub Mercedes, to są ubijaki na szczycie, tak? One mają bardzo podobne ceny, różnią się tam plus minus sto dwieście złotych w zależności w jakim sklepie. Ubijaki bardzo podobne, natomiast różnią się gwarancjami. I teraz mamy najważniejszą rzecz, która Was może interesować. Bomag w standardzie daje Wam gwarancję trzy dwa jeden, czyli trzy lata gwarancji na cały system wibracji, dwa lata na silnik, rok na pozostałe podzespoły typu jakieś linka gazu, manetka, yy, drobne szczegóły. Yy, Wacker daje Wam roczną gwarancję, Husqvarna daje Wam roczną gwarancję i Belle daje Wam roczną gwarancję. Więc zobaczcie, jak Bomag jest pewny swojej jakości. Daje trzy lata gwarancji na ten sprzęt, gdzie cała reszta konkurencji, która jest dla nich najważniejsza, daje tylko rok. Podsumowując, yy, wszystkie te sprzęty, które my sprzedajemy, a doskonale wiecie, że nasz sklep zajmuje się tylko sprzętami markowymi. Nie sprzedajemy Chińczyków, nie sprzedajemy Koreańczyków, nie sprzedajemy nic, co jest bardzo tanie. Chcemy sprzedać maszynę i być pewnym, że ona Wam sprawi radość i będzie służyła przez wiele lat. Więc którykolwiek z tych ubijaków wybierzecie, będzie ok. Natomiast mam nadzieję, że ten filmik przybliżył Wam trochę wady i zalety każdego z nich, abyście dobrali urządzenie pod swoje preferencje, jeśli chodzi o użytkowanie, jeśli chodzi o y, koszty, jeśli chodzi o gwarancję, bo dostępność jest zawsze u nas od ręki, więc możecie je kupować jak bułki u piekarza. Więc zapraszam do naszego sklepu. Pamiętajcie, norwit kropka p l, najlepszy sklep z maszynami budowlanymi w Polsce i póki co robimy wszystko, aby to się nie zmieniło. Jeszcze tu jesteście? To dla Was jest bonus. Zobaczcie sobie nasze dziewczyny od tyłu. Ja wychodzę.